Staten Island.
Już za chwilę grzmotomocni tajniacy na Nickelodeon. Na tablicy są braćmi.
A wy dwaj mi osłaniajcie! Gdzie się podział Majki? Wszystkie żółwiki kochają przekąski.
Bohaterami.
To najlepszy dzień w moim życiu!
A teraz
Nadchodzi walka!
przeżyją życiowy wstrząs.
Nazwałem go Mutanto Mego. To ostateczne starcie. Wchodzicie w to?
No oczywiście.
Eee,
Nowe opowieści wojowniczych żółwi ninja. W tym tygodniu od poniedziałku do piątku o dziewiętnastej na Nickelodeon. Wesołych świąt od Nickelodeon. Dajesz, Gacuś. Najbardziej świąteczne odcinki. Przez cały dzień, codziennie na Nickelodeon. A teraz przerwa na reklamę. Na Niku.
Twoja świąteczna podróż do szczęścia. La Vie Belle. Lancôme.
Wow! Lody? Nie chcesz nawet bambusa?
Buduj niesamowite historie z nowymi zestawami LEGO Friends.
Odkryj swoją magię z Harrym Potterem. Przeżyj przygody i wyjątkowe chwile. Użyj swojej wyobraźni. Magia czeka na każdego z Harrym Potterem.
Jesteśmy tu, żeby sprawdzić pociąg arktycznych odkrywców. Pług sprawia, że jazda jest naprawdę płynna, a ta kamera daje radę. Daje czadu? Myśl szybko! Twoje miasto bez limitów! Nowe zestawy Lego City już w sprzedaży.
Bakuś to zabawy moc. Bakuś to pysznego mleka smak. Odkryj pyszną zabawę z Bakusiem puszystym i nowym Bakusiem kremowym. Bakuś, dobry tak, frajdy smak. Pikliny! Brońmy wioski! Woohoo!
Zwycięstwo! Gdzie jest Garett?
Właśnie szedłem po garnek. Ugotujmy kurczaka. Wszędzie! Nie, nie! Nie gotuje się kurczaka w garnku. Zobacz, wkładasz kurczaka do zapalni nad blokiem lawy, pociągasz za dźwignię i bum! Ugotowany. Proste?
I akcja!
Poznaj zestawy Lego Minecraft.
Blue Supermarket. Nowy zestaw do zabawy.
Ogromniasty!
I wydaje mnóstwo dźwięków.
Zabrałeś całą zieleninę!
Jazda do góry!
Dziękuję, pani kasjerko!
Nowy zestaw Blue Supermarket.
Gotowi na nadejście chaosu? Szybko! Atakuj burzowym jeźdźcem Kaja, Ultra Zejna i arcysmok skupienia! Gotów? Ognia! Ninja nie lękają się chaosu. Nowe zestawy Lego Ninjago. Zestawy sprzedawane oddzielnie.
Barbie together. Barbie, let's get away. Sunshine everywhere, let's start the day.
Barbie kamper marzeń. Barbie, możesz być kim chcesz.
Mega okazje w Media Expert. Rozwijaj swoje umiejętności piłkarskie w grze E A Sports F C dwadzieścia sześć na PlayStation, Nintendo i Xbox. Teraz w super cenach.
Masz taniej w Media Expert. L O L Surprise Magic Flyer. Co jest w środku? Wróżki! Różdżką pstryk, czary mary i w mig. W niebo wzniosą się i zachwycą cię. Latające wróżki, też tak latać chcę. L O L Surprise Magic Flyers Fairies. Lalki sprzedawane oddzielnie.
To transporter podwójny smok z Hot Wheels City. Wow! Dwa smoki w jednym! Uwaga! Mniejszy pożera autka, a grzbiet dużego zmienia się w tor wyścigowy. Hot Wheels City Transporter podwójny smok z dwoma samochodzikami w zestawie.
Mięciusie. Mięciusie Koralusie to nowy styl. Koralusie. To mięciutka stylowa biżuteria. Układanie bransoletek, przeciąganie i gotowe. Mięciusie, Koralusie. Tworzenie biżuterii mięciutkiej i stylowej. W zestawie wszystko do kreatywnej zabawy. Mięciusie Koralusie dostępne w sklepach Biedronka.
Rainbow High, Airbrush and Create. Ale super jej, wkłada się marker i mamy spray. Wzorów i kolorów moc cieszy nas. Tęczy czas. Rainbow High, fantastyczny spray.
Rainbow High, Airbrush and Create.
Kreatywna zabawa z linią Projekt Deco. Z błyszczącej folii możesz stworzyć niesamowite wzory trzy D. Z szablonami, markerami i naklejkami możesz zrobić personalizowane tasiemki i dekorować nimi co tylko chcesz. Kreatywne zestawy Projekt Deco.
Zabawki z E P. Wielka frajda.
Nasza najszybsza suszarka Philips osiem tysięcy suszy włosy w mniej niż trzy minuty. Przełomowa technologia jonów wodnych wiąże wodę głęboko w strukturze włosa. Suszarka Philips osiem tysięcy. Philips.
Tu je schowam. Czas dla siebie też może być prezentem. Mus do masażu, kula do kąpieli. Nie no, tutaj na pewno nikt ich nie znajdzie. Ja już wiem, że ten czas jest bezcenny.
Mamo, mogę już?
Jeszcze pięć minut. Dla siebie.
Co to jest?
Chowasz się? Nie. Nic nie chowam. Rossmann.
W tym tygodniu w Kiku oszczędzaj o wiele więcej. Skorzystaj z dodatkowego rabatu trzydzieści procent na już przecenione artykuły tylko z kartą MyKik. Oszczędzaj więcej! Tylko do niedzieli i tylko w Kik. Więcej niż się spodziewasz.
Patrz! Zupełnie jak pro! Dla mnie pełna profeska. Fajnie jest być pro, nie tylko na stoku. W oszczędzaniu też, to proste. Zyskaj nawet pięć procent w skali roku. Otwórz konto oszczędnościowe Profit i spełnij warunki promocji. Chcesz więcej korzyści? Ściągnij apkę, otwórz konto Millennium trzysta sześćdziesiąt stopni na selfie, spełnij warunki promocji i odbierz siedemset złotych premii. Bank Millennium. Inspirowany Tobą.
To była reklama na Niku.
Poprzednio.